O, ja się skryję i przywitam się z wami, jesieniary, z tej strony Poziomka i muszę ściszyć sobie grę. A oto kolejny odcinek z gry e, Harry Potter i Insygnia Śmierci, część oczywiście, że druga. No tak, to ja, ale wait, ja tu ogarniam, co tu się w ogóle dzieje. Chyba mi się... Oj, oj, oj. Chyba mi się oberwało. Wow, chyba się wkurzył. Ej, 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 kryj się. Dziękuję. E, to nie był mój plan, ale się udało. Fajnie. Aha, ja chyba w niego muszę, w tego gagatka tam. Tak! Fenrir. <laughs> Beka. Że mi się udało. Time after time. Wow. He. Ale mu się oberwało. To było takie śmieszne, okej. Mu nic nie zrobi, nie? Okej.
Nie tak łatwo nam się schować, co?
Uuu. Kocham to zaklęcie. Jest super. Jest wygodne. Oberwał? He. Ja muszę sobie jego tych... Jego współprzymierzeńców zaatakować. A, ja nie planowałam w jego. He. Więc wygodnie.
Co tu porabiasz, Granger?
Zdenerwował się. Au!
Nie zmienisz mnie w coś takiego jak ty!
Bo...
No już, ty wstrętna szlamo!
Myślałam, że użyją innego sformułowania. Już miałam takie otworzone oczka, takie co? Dobra, skorzystajmy z tej pięknej okazji. Git. Mm, a może tak by... O nie. Gdzie on leci? Chyba mnie widzi. Okej. Zdenerwował się. Tu jest? Gdzie on jest? Mhm. Szukam. Okej.
Jak się nie podda, zabić ją!
Jak się nie podda, zabić ją. Okej. O, pomogło. A na nim? Aha, super.
Próbujcie wziąć ją żywcem!
Ej!
Załatwię was.
Ej, pestkuję go nawet. Udało się coś. Fajnie.
Łapać dziewuchę!
Dziewucha. Jakie sformułowanie. Kurde, zmarnowałam.
Nie takaś już sprytna, co, Granger?
Ej, tam jest jakaś znajdźka. Albo mi się wydawało, ale tam coś migotało. I co, zobaczę to potem dopiero w montażu?
Dorwiemy was!
Chyba te. No cóż, zdarza się i tak. To jest.
Confringo!
Aha.
Ty potworze!
Hm. Szukam go, bo nie chce mi się cackać z nimi.
Zdaje się, że nie macie się gdzie schować.
Hm.
Spróbujcie wziąć ją żywcem! Łapać dziewuchę!
Przypał.
Nie takaś już sprytna, co, Granger? Jak się nie podda, zabij!
Wow. To byłam ja? No i on mi machał. Tu jestem. Jak dziecko. Jak on skacze. Daj mi spokój. A tu jest. E. <laughs> Kogoś tam chyba trafiłam. Chyba jego. Bo się tak drę chłopina. Daj mi spokój.
Bądź miłą dziewczynką i rzuć tę różdżkę.
Cio. Ty! Czemu tu ktoś był? Heh.
Nie ma tak gdzie się schować.
Okej, bo oni się tam biją pomiędzy.
Confringo!
I co, już się tepa? Heh. Au. Muszę się wyhealować. No. Czy jeszcze jakaś resztka mu została? Many.
Pff, szybko wolałam zmienić.
Nikogo już nie skrzywdzisz.
Dawaj go, kończ to. Mhm. Aż kawkę czarną zdążyłam sobie chlupnąć.
Mam nadzieję, że Hermionie nic nie jest. Tak, zejdziemy do hangaru i zaczekamy tam na nią.
Tak. Okej. Wiadomość dostałam od przyjaciela, ale mu odpiszę potem, bo plany są aktualne, więc nie będzie musiał zmieniać nic, ale on się właśnie pyta, czy... Wow. Czy plany aktualne, bo różnie to bywa. Wiem. Uuu, Crucio. Mają pomysły. O! A ty, Ronso, czekasz na zaproszenie?
Zaraz będzie po chłopaku.
Mhm. Ale dobrze się bije, więc jest dobrze. Wow. Ich trzeba, wiecie, szybciutko i króciutko wyjaśniać. Nie bać się. Wiem. Wow. Jednego wypestkujemy, drugiego trzeba wypestkować.
Widzisz, co się dzieje, Potter?
Widzę. Czy tam jest Quirrell? A. Tam jest Qui- Quirrello podobny ziomek.
Pozostali też zginą, Potter.
Ale oni śmiesznie wyglądają, jak takie sebiksy.
Tego właśnie chcesz! Drętwota!
Ej, kurde, z góry mnie atakują.
To było niezłe.
Uuu, kurde, to jest najgorsze. Że jakiś frajer z góry. Aha, jeszcze ty? Jeszcze jeden! Puść mnie! Oho, dobra, udało się. To im trochę zwiałam, ale w pierwszej części było im łatwiej uciekać. O wiele łatwiej było im uciekać. Mi uciekać, ale im, przed nimi, o. Halo?
Czemu nie chce mnie słuchać?
Przynajmniej się kłapy zgadzają.
Rzucałeś niezwykłe zaklęcia czarną różdżką, mój panie. Dziś, gdy przyjdzie chłopiec, nie zawiedzie cię, tylko ciebie słucha.
Czarna różdżka należy do zabójcy poprzedniego posiadacza, Severusie. Ty zabiłeś Dumbledora. Póki żyjesz, czarna różdżka nie będzie naprawdę moja.
Mój panie?
Zabij!
Matko, to była tak ciężka scena w ogóle w filmie, jak ja oglądałam, bo książki nie czytałam, przyznaję się. Trochę wstyd, ale na pewno przeczytam.
Weź je. Weź moje wspomnienia.
Ale no, to było ciężkie. Bardzo ciężkie.
Masz oczy twojej matki.
W ogóle Snape ma tak smutną historię, ja mu tak współczuję. Po prostu co ten gościu musiał czuć przez cały czas. Przez swoją młodość, przez to, jak Harry go nienawidził, to jaki musiał być dla Harry'ego i to, jak był traktowany. Po prostu on był samotny.
Ale ona nie żyje.
Żyje jej syn. Jeśli naprawdę kochałeś Lily Potter, będziesz go chronić.
Nie oczekuję się, że mały Malfoy zdoła ciebie zamordować.
Jeśli zawiedzie, Czarny Pan zwróci się do ciebie. Wiesz, że ta klątwa mnie zabije. Jednak to ty musisz mnie zabić. Tylko wtedy Voldemort w pełni ci zaufa. Harry musi o czymś wiedzieć, kiedy Voldemort stanie się łatwy do zranienia. Gdy Lily Potter zasłoniła Harry'ego, odbiła mordercze zaklęcie. Cząstka duszy Voldemorta wszczepiła się tam w jedyne żywe stworzenie.
Ej, płakać mi się chce, nie?
W Harry'ego.
Więc gdy przyjdzie czas, chłopiec musi umrzeć.
Tak. I to Voldemort musi to zrobić.
Oni zabili Lupina.
Mm.
I Freda.
Harry Potterze, zwracam się teraz do ciebie. Przyjdź do mnie w zakazanym lesie i staw czoła losowi. Przyjdź, a zakończy się rozlew krwi czarodziejów.
Idę tam. Teraz.
Zwariowałeś? Nie!
Tak musi być. Zabij węża, a zostanie tylko on. Wtedy się skończy.
Ciężkie, ciężkie dla duszy, ciężkie dla serca. Ja strasznie Snape'owi współczuję. Ja w ogóle pamiętam, jak chyba miałam jedenaście lat i oglądałam ten film w kinie z tatą, to taka empatia mi się włączyła, że proszę ja was.
To koniec. Została tylko jedna rzecz do zrobienia.
Ej, to nie będę musiała się... To po co oni chcą mnie zabić?
Nie będę uciekać. Nie będę próbował mu uciec.
Przecież to jest bez sensu. Czemu oni będą chcieli mnie zabić?
Chcę do domu, nie chcę już walczyć.
Przecież mnie chce zabić Voldemort.
Żaden nie może żyć, gdy drugi przeżyje. Tak ma być.
I co? No, spa... Ale to jest bez sensu, jeżeli chodzi w ogóle o fabułę. Tak totalnie.
Jest tutaj!
O co chodzi z tymi slow-mo? Już drugi raz. Co oni chcą, żeby to było bardziej napompowane? Bardziej, wiecie, bardziej takie on e, że wow, jesteśmy super. To jest finałowa rozgrywka. No to ja się pytam, dlaczego oni mnie atakują, skoro mnie chce Lord Voldemort? He? Bo ja nie wiem. Ciu. Jeszcze mi blokują te przejścia. Pewnie. Co jeszcze? Ła, ła.
To rozkaz Czarnego Pana! Poddaj się!
No i znowu. Ła, oberwałem. Od Harry'ego Pottera. No dobra. I tyle. No to siup. Ale ładnie tam. Ej, ty żyjesz? Ja nie mogę. Nie, po prostu chyba chcą przedłużać tę grę tak na siłę. Dlatego tak wyszło.
Czarny...
Czarny, czarny.
Harry Potter jest tu!
Harry Potter jest tu.
Uciekasz, Potter? Ani...
I tu będzie pewnie ten. Slow motion.
Nasi przyjaciele was!
Ale on robi manewry. Mówiłam? Ej, wiecie, o czym ja zapomniałam? Patrzcie na to. Zapomniałam o tym.
Drętwota!
Fajne. Ja nawet nie używam do końca tego osłaniania się, to mi się bardzo podoba. Świetny gracz. No pokazujcie się. Już nie? Już koniec? No.
Stop! Czekajcie! Czekać! Idzie do czarnego pana!
No właśnie. No właśnie.
Idzie po swój koniec!
No to...
Nie wierzę!
Dziwne. Jesteście bez sensu. To co, zostawicie mnie?
Poddajesz się, Potter?
Czyli mogę mać, was mieć gdzieś?
Walka będzie trwać.
Idziesz po swoją zgubę, Potter!
Ale dziwnie się czuję.
Tego chcieliście, prawda?
Chodzi o to, że mam ich nie prowokować, tak? No dobra, pójdę sobie.
Nie każ uciekać, Potter!
Czyli mogę.
Zwycięstwo! Zwycięstwo! Ten twój czarny pan.
A to są jakieś gratisy, że was, nie wiem, zaatakuję, czy nie? Bo, bo nie wiem. Gratis, poproszę. Oh. Oh. Dzień dobry. Pamiętaj, by używać osłony. No tutaj nie potrzebowałam. Udało mi się, jestem świetna.
Raz, dwa, trzy.
Mm. Mm-hmm. Kamień wskrzeszenia. Okej, tu nie mogę speedować, będę tak szła. Ej, to jest straszne. Ja tak muszę iść. Ja nawet nie mogę zaklęcia użyć. Jeny, nie mogli się zrespawnować bliżej, zespawnić. Cześć, mamo.
Byłeś taki dzielny, synku.
Czemu tu jesteście? Wszyscy.
Nie odeszliśmy, kochanie.
Mamo, wdepnąłem w drzewo. Ale okej.
Papa? Papa.
Czy to boli? Umieranie.
To jak zasypianie.
Czy ktoś jeszcze was widzi?
Nie. Jesteśmy teraz częścią ciebie.
A ty częścią nas.
O nie! Ja już tam widzę Syriusza z daleka.
Tak wiele chcę powiedzieć.
To jest Lupin, zaraz się popłaczę.
Przepraszam. Nie chciałem, żeby którekolwiek z was zginęło za mnie. Remusie, twój syn.
Inni opowiedzą Tediemu, za co zginęli jego rodzice.
Pewnego dnia zrozumie.
Ale tylu ludzi. Tonks, Fred, Snape.
Pamiętaj ich, jakimi byli.
Postaram się.
Nie opłakuj ich.
Wspomnienie o nich pozostanie.
Nigdy was nie zapomnę.
Wiemy.
Już prawie dotarłeś, synu.
Jesteśmy z ciebie tacy dumni.
A Syriusz coś powie, czy nie? <laughs> Syriusz ma wyrąbane. Syriusz się pojawił. Respekt otrzymał. Kurde, aż mi się przykro zrobiło. No też trochę zamyka się pewien rozdział u mnie na kanale po ośmiu latach.
Zostaniecie ze mną?
Do końca.
No to chyba tam.
Bądź blisko mnie.
Zawsze.
Always. Ach.
Harry Potter.
Chłopiec, który przeżył. Chodź i zgiń.
Co ci się stało z głosem?
Avada Kedavra!
O ty kurde!
Harry, jesteś dzielnym człowiekiem. Przejdźmy się.
Proszę pana, ja nie mam drobnych.
Ale przecież pan nie żyje, prawda?
Ja tylko kartą płacę dzisiaj.
O tak.
Czyli ja również?
Sądzę, że nie całkiem.
Ale dałem mu się zabić.
Czyściec.
I to właśnie chyba sprawiło całą różnicę.
Jest, jest takie zdanie?
Część niego żyje we mnie. Czy tak?
Czy to było poprawne zdanie?
Żyła. Właśnie przed chwilą została zniszczona przez samego Voldemorta. Byłeś siódmym Horkruksem, Harry. Horkruksem, którego nie planował.
A co z insygniami?
Ty, Harry, jesteś ich odpowiednim posiadaczem, bo nie szukasz siły dla siebie. Zgodziłeś się na śmierć, wiedząc, że są gorsze rzeczy w świecie żywych.
Muszę wrócić, prawda?
Muszę...
To zależy od ciebie.
O!
Pamiętaj, pomoc w Hogwarcie otrzyma zawsze każdy ten, kto o nią poprosi.
O ja, o ja się, proszę, to zdanie, nie? Mi już łzy lecą.
Tiara przydziału.
Neville, kogo niesie Hagrid?
Okropnie to wygląda.
Cisza! Od dzisiejszego dnia ten, kto nie wierzy we mnie, poniesie konsekwencje.
O ja. I matka Malfoja, to aktorka, która już nie żyje.
Harry Potter nie żyje!
Oj, oj, oj.
Teraz jest czas, aby się zdeklarować.
Malfoy, nie. Malfoy.
Ocalił ci życie.
No, to prawda, Malfoy.
Świetnie, Draco. Kto następny? Hmm? No nie bądź taki skromny. No, no. Proszę, chcę kontynuować przegraną walkę.
Chcę coś powiedzieć. Tak, straciliśmy Harry'ego. Ale nie zginął na darmo.
Wow!
To nie koniec!
<laughs>
Potter!
Dzięki. Łatwo.
Twoi przyjaciele, twoja szkoła, wszystko w ruinie! Ruinie, Harry!
Dobra, moi drodzy, ale muszę być takim super polsatem, dlatego dzisiaj skończymy ten odcinek, żeby fajnie rozegrać finałową rundę. Póki co bardzo dziękuję, że ze mną byliście podczas nagrywania tego odcinka. Mam nadzieję, że się Wam spodobał. Jeżeli tak, oczywiście byłabym Wam bardzo wdzięczna za skomentowanie oraz ocenienie go. A my się słyszymy już niedługo. Także do usłyszenia. No i cześć.